Five, four, three, two, one. Piękne jest to miejsce tutaj, naprawdę. Uwielbiam, uwielbiam, jak sobie siedzimy, chłopcy są na tarasie. Ech, idziemy zaraz na kolację. Naprawdę, jakbyście szukali pięknego miejsca na wakacje, to zdecydowanie warto pomyśleć o tym. No i jakie to były wakacje?
To wakacje życia.
No.
Zgadzam się
Naprawdę.
z pomysłodawcą tych słów.
Hashtag wakacje życia.
Tak. Synku, a ty jak się bawisz? Dobrze. Dobrze.
Magiczny czas. Niestety dobiega końca to nasze ostatnie śniadanko tutaj. Jutro już będziemy jedli w pośpiechu, bo rano mamy samolot. To był niesamowity czas. Świetne miejsce. Wszyscy się naprawdę dobrze, bardzo dobrze bawiliśmy. No ale pora wracać. Bardzo dużo ciekawych rzeczy przed nami, ale jeszcze dzisiaj pogramy w golfa, jeszcze dzisiaj przejdziemy się na spacer, jeszcze dzisiaj popływamy, poopalamy się. Totalnie będzie to piękny czas. Już zapomniałam, jaki to jest komfort, słuchajcie, kiedy biuro podróży się wszystkim zajmuje, niczym się nie martwisz, nie martwisz się lotami, nie martwisz się nawet organizacją jakichś wycieczek, masz specjalną grupę, masz kontakt z rezydentką, masz grupę na WhatsAppie, na której możesz zadawać pytania, masz kontakt z rezydentką stały, cokolwiek by się nie działo. Bardzo takiego komfortu potrzebowałam, takiego poczucia, że nie ja się muszę martwić o wszystko. I chyba wrócę, słuchajcie, do podróżowania. Nie mówię, że tak będą wszystkie podróże wyglądały, ale jakaś część podróży na pewno będzie organizowana przez biuro podróży, bo ten komfort, jaki daje to, że ktoś nad tym wszystkim czuwa, jest naprawdę na wakacjach, szczególnie takich dosyć krótkich, kluczowy. A tu wszystko było zorganizowane naprawdę picobello. Słuchajcie, jeśli chodzi o jedzenie, to tak wygląda moje codzienne jedzenie tutaj, zawsze na śniadanko. Awokado, ogórek, pomidor i do tego dwa jajka na twardo, 7 minut. Naprawdę to jest bardzo pyszne, zdrowe jedzonko i bardzo też łatwe do zrobienia po prostu w domu.